W wielu innych kwestiach człowiek zapędził się i mocno przesadził. Tym razem przesada polegała na tym, że ten rodzaj leków potraktował jako panaceum. Mimo że już sam Fleming przecież przestrzegał przed ich nadużywaniem, jego ostrzeżenie zostało zupełnie zignorowane, no i zaledwie po 50 latach pojawiły się poważne problemy. Niektóre z bakterii zaczęły wykazywać oporność na antybiotyki. Dokopałam się do opisu przypadku z roku 1997. Jest w nim mowa o ośmioletnim chłopcu leczonym po przeszczepie płuc. Do tego przeszczepu doszło w wyniku choroby, na którą, znaczy w zasadzie urodził się z nią już, była to mukowiscydoza, no, w której uszkodzeniu ulegają różne narządy, ale przede wszystkim płuca. U dzieci z mukowiscydozą gęsty śluz zatyka drogi oddechowe. Szybko dochodzi do zakażenia bakteryjnego, ponieważ drogi ustne nie są efektywnie odkrztuszane z powodu zbyt gęstego śluzu. Zakażenia te zazwyczaj trudno, bardzo trudno poddają się leczeniu, a zatem dzieci z mukowiscydozą otrzymują antybiotyki przez większą część swojego życia, niestety. Najczęściej przyczyną zakażeń jest bakteria Pseudomonas. Płuca tego chłopca były tak zniszczone chorobą, że jedyną nadzieją na przeżycie był ich przeszczep. Kilka tygodni po tej bardzo poważnej interwencji chłopiec oddychał znacznie lepiej. Testy oddechowe przeprowadzone miesiąc po operacji wykazały, że w zasadzie oddycha jak dzieci zdrowe. Jego rodzice i lekarze oczywiście nie poddali się z radości, ze szczęścia. Chłopiec, który jeszcze niedawno walczył o dosłownie każdy łyk powietrza, mógł teraz z nadzieją spoglądać w przyszłość. Wyszedł ze szpitala, po czym po 2 tygodniach wrócił do niego. Lekarze zauważyli, że miejsce cięcia chirurgicznego jest zainfekowane. Chłopca przyjęto na oddział, pobrano wydzielinę z ran na posiew, rozpoczęto podawanie antybiotyków.
Z posiewów wyhodowano oczywiście bakterię Pseudomonas, zbadano także jej wrażliwość na działanie wielu antybiotyków. Stwierdzono, że jest odporna na 21 różnych substancji antybiotycznych. Nie będę wyliczać na które, nazwy niektóre skomplikowane. Myślę, że sama liczba powinna wystarczyć. Ponieważ w swoim życiu to dziecko już otrzymywało zdecydowaną większość tych antybiotyków, stał u niego bakterii opornych na wszystkie, absolutnie wszystkie badane substancje. Lekarze zdali sobie sprawę, że nie dysponują ani jednym dostępnym antybiotykiem, który działałby niszcząco na bakterie rozwijające się u ich pacjenta. Lekarka prowadząca miała nadzieję, że jeśli poda się dziecku bardzo wysokie dawki kilku antybiotyków naraz, uda się wyeliminować zakażenie. No niestety nadzieje były płonne. Po kilku dniach leczenia tę samą bakterię wyhodowano z wkłucia dożylnego, przez które podawano chłopcu antybiotyki. Natychmiast zmieniono miejsce wkłucia, zestaw oczywiście do dożylnego podawania leków. Zdesperowani lekarze próbowali nawet usunąć bakterię ze skóry dziecka, myjąc chłopca w occie winnym, z nadzieją, że kwas w nim zniszczy bakterie. Niestety próby te okazały się nieskuteczne. Następnego dnia u dziecka pojawiła się wysoka gorączka, z krwi wyhodowano pseudomonas i w ciągu najbliższych dni stan pogorszył się znacznie. Zakażenie pojawiło się w wątrobie, w płucach. 2 tygodnie po przyjęciu chłopca do szpitala, no niestety zmarł. Różnica między erą bez antybiotyków a erą antybiotyków bezużytecznych, no można powiedzieć, że jest niestosowanie, tak jak w tym przypadku octu winnego w leczeniu tego dziecka było takim bolesnym przypomnieniem rozpaczliwych sytuacji z przeszłości. Mówimy, jeśli będziesz nadużywać antybiotyków, to bakterie staną się, znaczy uodpornią się na nie i leki przestaną działać. Jak to rzeczywiście jest? Okazuje się, że i tak, i nie. Są badania świadczące o tym, że bakterie rzeczywiście zmieniają się pod wpływem antybiotyku, ale i są takie świadczące o tym, że antybiotyki dokonują selekcji bakterii. Jak to wygląda? Ja tylko się... Bo coś mi...
Wyobraźmy sobie, może taką, żeby sobie to lepiej wyobrazić, posłużmy się taką analogią. Wyobraźmy sobie pole, na którym znajduje się 100 tysięcy chwastów. Wszystkie są wysokie, z wyjątkiem 5 pomiędzy nimi, które są niskie. Chemik do wytępienia tych chwastów, intruzów, no został wynajęty chemik i zdecydował, że wynajdzie taką truciznę, która zlikwiduje wszystkie chwasty, które na tym polu są wysokie. Co się dzieje? Po syntetyzowaniu środka udało mu się, wszystko przebiegło pomyślnie, dokonuje oprysku pola. W ciągu tygodnia wszystkie wysokie rośliny, których zdecydował się pozbyć, obumierają. Ale co zostało? Zostało 5 niskich. W glebie jest wystarczająco dużo substancji odżywczych dla 100 tysięcy chwastów, bo przecież przed chwilą tam rosły. Były bujne, dorodne. W związku z tym w krótkim czasie na polu pojawia się 100 tysięcy roślin, tyle że niskich. Środek stworzony do pozbycia się chwastów wysokich nie zniszczył tych niskich, ale też i przecież ich nie stworzył. Tak jak nam się wydaje, że antybiotyk niszczy inne bakterie, a tworzy inne. Nie stworzył tych niskich, tylko zapewnił im jedynie przestrzeń do rozwoju. Podobnie mogło być u tego chłopca, o którym przed chwilą usłyszeliśmy. Prawie wszystkie małe dzieci są nosicielami dwoinki zapalenia płuc. Bakterie te często żyją nieszkodliwie na powierzchni błony śluzowej nosa i gardła. Zdarza się jednak, że wnikają do krwiobiegu, wywołując ciężkie, nawet śmiertelne zakażenia. Możliwe, że chłopiec był nosicielem dosłownie kilku bakterii, które były oporne na antybiotyki. Jednocześnie u niego mnożyły się miliardy dwoinki wrażliwej na działanie antybiotyków, ale on ciągle był przecież leczony właśnie w ten sposób. Mogło więc zdarzyć się u niego coś podobnego jak w przypadku środka na wysokie chwasty. Tak jak szybko zginęły chwasty wysokie, ginęły bakterie wrażliwe na antybiotyki. Leki nie usunęły niestety niewielkiej liczby bakterii opornych, a te, kiedy tylko zyskały odpowiednio dużo przestrzeni, rozpanoszyły się na tyle, że spowodowały ciężkie zakażenie i śmierć. Czy stosowanie antybiotyków jest zupełnie bezkarne? No widzimy, że niestety nie. W części drugiej, po tym wstępie, zajmiemy się odpornością. Co to jest takiego? Jak z nią postępować? Jak o nią dbać, żebyśmy byli zdrowi? Najczęściej o samym fakcie odporności myślimy w przypadku kataru, przeziębienia czy grypy, ale odporność to coś znacznie więcej niż wspomaganie w powrocie do zdrowia po infekcji grypowej, powiedzmy ospy wietrznej czy przeziębieniu. Organizm każdego człowieka, bez względu na kolor skóry, oczu, włosów czy wyznawaną chociażby religię, ma podstawowe zadanie – przetrwać. Największy udział w tym dążeniu ma zadziwiająca konstrukcja, jaką jest układ immunologiczny. Nie wiem, na ile jest widoczny ten obrazek po drugiej stronie, ale no został ten układ odpornościowy pokazany na zasadzie jakiejś fortyfikacji, bram, umocnień. Wchodzi w jego skład przysadka mózgowa, grasica, centralny układ chłonny, wątroba, śledziona, nadnercza i oczywiście węzły chłonne. Ludzie, u których funkcjonuje prawidłowo, zachowują zdrowie. Ci, u których szwankuje, po prostu chorują. Jeśli poważnie nie domaga układ odpornościowy, przetrwanie jest bardzo utrudnione, a w końcu staje się niemożliwe. A co to takiego ten układ immunologiczny? Znaczy, tak jak tutaj powiedziałam, już pokazałam te bramy i fortyfikacje i wieże wartownicze. Natomiast co jeszcze wchodzi w ich skład? To, co już wymieniałam oczywiście, chyba nie powiedziałam jeszcze o szpiku kostnym, o komórkach obronnych. To nie tylko oddziały właśnie wojowniczych komórek pożerających wirusy, bakterie, grzyby czy innych agresorów. Można go określić mianem Wyrafinowanego systemu wczesnego ostrzegania, centrum dowodzenia, służb oczyszczania, fabryki produkującej i przechowującej przeciwciała, a także sieci informacyjno-dostawczej. Zadania tego niezwykle skomplikowanego tworu są złożone i oczywiście wielorakie. Zlokalizować i zniszczyć wszystkie substancje ożywione i nieożywione, które nie stanowią naturalnej części ludzkiego ciała. Dość niesamowite jest to, że błyskawicznie umie dzielić substancje, które człowiek wdycha, spożywa czy wypija, na dwie kategorie, przynależne i nieprzynależne, czyli najkrócej mówiąc na wrogów i przyjaciół. Zadanie to wykonuje w sposób uporządkowany, dzieląc je na systematyczne fazy, z których jedne nauka już rozumie całkiem dobrze, a inne znacznie gorzej lub prawie wcale. Każda reakcja zdeterminowana jest rodzajem wroga. Inna będzie oczywiście w przypadku wykrycia wirusów, bakterii czy drożdży, a inna, kiedy w organizmie pojawi się alkohol czy narkotyki. Jeszcze inaczej układ immunologiczny zareaguje na obecność toksyn środowiskowych, takich jak spalin, środków owadobójczych, wziewów farb i rozpuszczalników chemicznych, czy chociażby włókien azbestowych. W przypadku wielu osób zareaguje uczuleniem na mleko, pszenicę, orzeszki ziemne, pyłki roślin, jad jakiegoś owada, kurz czy chociażby pleśń. Reakcja układu immunologicznego może trwać zaledwie kilka minut. W przypadku, gdy powiedzmy wciągniemy do płuc niewielką ilość pyłku kwiatowego, a jeśli wywołało ją wtargnięcie do organizmu bakterii czy pasożytów, może utrzymywać się nawet całymi miesiącami. Niektóre objawy są wyraźne, ból głowy, zmiany na skórze. Inne zauważyć znacznie trudniej, ponieważ manifestują się głównie ogólnym znużeniem, zmęczeniem, utratą witalności czy częstymi zakażeniami. Dlatego kiedy zwrócimy się o pomoc, często możemy nie otrzymać stosownej porady, bo nie jest to oczywiste tak naprawdę, co to nasze złe samopoczucie powoduje. Mimo że na zewnątrz objawy są jakie są, nie zawsze zauważalne, wewnątrz organizmu toczy się prawdziwa wojna. Nie mam niestety pod ręką w tej chwili takiego opisu, które powstało w 1986 roku, zostało stworzone i opublikowane w National Geographic.
To było takie sprawozdanie z pola bitwy toczonej po wtargnięciu do organizmu wirusa grypy. Artykuł zatytułowany został Wewnętrzne wojny. Co ciekawe, w tym opisie niesamowicie zaciętej walki nie uwzględniono udziału leku. Pokazane było, jak organizm walczy sam. Sam jeden. Tak jak powiedziałam, układ immunologiczny to również cała masa komórek. Tak już mam, że trochę lubię tak o tym zdrowiu na wesoło i tu pokazane są różne, różne rodzaje tych komórek, między innymi limfocyty, na przykład granulocyt, który ostrzega o ataku, to ten z tą trąbką, wywołuje stan zapalny, przywołuje inne komórki na pole bitwy, pożera intruza, po czym ginie. Limfocyty B produkują, one są chyba na następnym slajdzie, przeciwciała, które zniszczą intruza, oblepiając go, ułatwiają komórkom żernym fagocytozę. Fagocytoza jest tutaj po prawej stronie, nie fagocytoza, tylko makrofag, który pożera intruza i widać, że tutaj łzy roni, bo za chwilę będzie sam musiał zginąć. Limfocyty T atakują intruza i sprawują kontrolę nad przebiegiem reakcji immunologicznej. No i oczywiście tutaj widzimy jeszcze komórki NK, Natural Killers, tutaj akurat raka jakiegoś niszczą. Rzeczywiście organizm może wyglądać, na pewno wygląda, gdybyśmy tak zerknęli do środka, można spokojnie porównać do pola bitwy. Krwinki to tacy żołnierze, wrogiem są oczywiście wirusy, bakterie czy komórki nowotworowe. Oczywiście, tak jak żołnierz, by wygrać, potrzebuje być odżywiony, wyposażony, odpowiednio ubrany czy wyszkolony. Również i te krwinki mają swoje bardzo określone potrzeby. Działaniem układu immunologicznego zajmuje się, jak wiadomo, rozkładająca wszystko na czynniki pierwsze immunologia. Skoro wiele z tego, co dzieje się w organizmie, zostało zmierzone, zważone, prześwietlone, zbadane, możemy zapytać, dlaczego to, co ma nas bronić, czasami szwankuje. Dlaczego można latami żyć bez najmniejszych problemów, a nagle dostać potężnego uczulenia na orzeszki ziemne? Dlaczego niektóre czynniki potrafią doprowadzić na skraj wytrzymałości fizycznej?